Skład jest taki sam jak na mecz z Lublinem. Czy ten skład już jest raczej, te pary są już raczej takie stałe, czy coś jeszcze trener myśli, że jakieś kombinacje mogą ewentualnie wystąpić w przyszłości?
No, na sparingach próbowaliśmy coś tam zmieniać, ale <laughs> zazwyczaj wychodziło to na gorsze. Myślę, że takie pary na chwilę obecną wyglądają najlepiej. Czy to będzie stabilizacja? No zobaczymy, sezon jest długi, może się wszystko wydarzyć, więc zobaczymy.
A jak emocje przed jutrzejszym meczem? Wiemy, że Toruń piekielnie silny, pokazał swoją dominację we wtorek w Rybniku, pokonując. Emil Sajfutdinow odpalił. U siebie są... Jarek, coś masz jeszcze jakieś pytanie?
Nie, nie, na ten moment nie. Ja podejrzewam tylko, że Mariusz na spokojnie do tego meczu podejdzie, nie ma się co podpalać, co ma być, to będzie. Wiemy, że nasi zawodnicy dosyć dobrze czują się na Motoarenie, także też trzeba z optymizmem podejść, ale myśl jedna, jedzie się po zwycięstwo, prawda? No chyba nie inaczej.
Zawsze, zawsze się idzie po zwycięstwo. Myślę, że też jadąc do Lublina wszyscy tam obawiali się, czy dojdziemy do 25-30 punktów, a całkiem przyzwoity mecz odjechaliśmy. Na pewno zdaję sobie sprawę z siły rażenia Torunia i tego, jak wyglądali przeciwko WTS-owi u siebie na torze i teraz już jak Emil poukładał sprawy sprzętowe, jak wyglądali w Rybniku. Jest to bardzo mocna drużyna i kandydat do tytułu, więc na pewno będzie dla nas to trudne spotkanie, ale to nie znaczy, że jesteśmy bez szans i nie mamy się położyć czy jechać gdzieś tam bez walki. Na pewno pojedziemy powalczyć o punkty, a jak nie, to jak najlepszy wynik.